Jeszcze na starcie chciałbym pozdrowić Fazaja, który chciał być pozdrowiony, więc pozdrawiam cię, Fazaj. Witam z tej strony Hintmon i witam was na kolejnym odcinku z P V P S P jeden osiem dwa pięć trzy siedem A W. Tym razem zawalczymy z Tomkiem jeden dwa trzy trzy dwa jeden, którego napisaliście, że mam z nim zawalczyć. I było na niego najwięcej głosów, więc z nim walczę. Lecz on nie ma Discorda, więc tak jak, jak daję zawsze wybór, no to może potwierdzić osoby, z którymi walczyłem, że daję albo z Discordem, albo bez wybór, więc tym razem będzie pierwszy odcinek bez Discorda, ale mam nadzieję, że samo P V P wam się spodoba. Jestem trochę za bardzo oświetlony niestety. Więc moment i widzimy się z powrotem. Musiałem zasłonić okno. Co prawda nadal y, świeci z tyłu mnie, ale nie na całego mi świeci. Więc oczywiście przypominam wam o tym, żebyście pisali osoby do kolejnych odcinków na karcie społeczności na YouTubie u mnie. Ta osoba, która będzie miała najwięcej łapek w górę, ta wygrywa. Więc wbijajcie na kartę społeczności i głosujcie. Oczywiście nie czuję, żebym wygrał. Trudno będzie z nim wygrać. I przy okazji macie link do kanału Tomka w opisie. Bo jakby ktoś nie nagrywał, wątpię, że kto... Znaczy jakby ktoś nie wiedział, wątpię, żeby ktoś nie wiedział. Macie... Znaczy on nagrywa na YouTubie. Z głównie pokazu, pokazania sposobów na zarobki, czy własnych wymian. Bo on jest chyba najbardziej znanym osobą reselującą w grze. Więc macie link do kanału jak coś w opisie. Nie prosił mnie o to, ale czemu by nie? Ty, ładnie idzie. Cyk, cyk. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że przegram, ale w sumie tego Warka ma gorszego, jak widziałem. No ale inne S P niektóre, na przykład mnich, to już inna sprawa. trzy, dwa, osiem, pięć, siedem. trzy, dwa. No i lecimy, nexta. Niestety jeszcze nowej kuszy nie mam, nie udało mi się jej zdobyć. Tego Blade'a się obawiam. Jeśli go naładuję, no to będzie dupa. A na szczęście jeszcze nie naładowałem go. O, ładnie wbiło. Jak na razie ładnie siedzi. Jeśli go nie naładuję, to będzie dobrze. Niestety jeszcze tej kuszy nie mam, nadal mam tą starą. Jak widzicie, mam sto... Dobra, nie widzicie. Jak widzicie, macie, mam sto pięćdziesiąt K K teraz, więc jeszcze sporo mi na kuszę brakuje. Ale już na następny odcinek musi być normalnie. Choć maratony mu musiał częściej chodzić. Jakbym zrobił opening tych Lauren już, to by się udało. Dobra, umieram, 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 umieram. Coś czuję, że umrę. Na hita. Dobra, na hita nie.
Czekaj, czy to było naładowanie go? Mi się wydaje, że nie. Znaczy nie powinno być naładowane. Dobra, tu jest. Res oczywiście zmieniłem. Przed P V P. Po mnie. Za mocno go ładuję, ale sporo też mu zabrałem H P. Tym, może nawet z nim wygram. Wątpię, ale mam szansę. Wątpię, że z nim wygram, mówię. Tego Warka miał słabego, ale resztę S P plus piętnaście chyba zgaduję każde. I... Au. I jak coś, on nie ma zwiasta, więc będzie bez zwiasta P V P. To będzie S P jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i osiem. Bo niestety on zwiasta nie ma. W sumie dla mnie dobrze, bo ja mam osiemnastą jobę też, więc... Niezbyt mi pasi. Ale, znaczy niezbyt pasi. To moja wina, że mam takie S P. Jakoś się udało, pięć cztery dziewięć zero. Jakimś cudem, bo jakimś, ale się udało. Więc jak najbardziej git. No i dobra. Bufki. I lecimy. Ja ready. Zobaczymy, ile mu zbije to Ekrusa. Czy się uda całego? U mnie tyle jest plus warek, że mam największy plus na nim. Mnich może go pobije, jak w końcu zacznę go łupać. Ale na razie nie. I na szczęście debuff mu nie wbił. Więc przypominam wam o tym, że głosujecie na następne osoby na karcie społeczności. Możecie podawać każdego, kto ma od dwa pięć do trzy siedem A W. Każdego. Czy to ma... Znaczy, najlepiej osoby, które mogą robić jego tego V P. Mają y, S P czy E Q. A najlepiej S P i E Q. Aj, ładnie mi walnął. No i ready. Kuźwa, ultę chciałem użyć akurat. To ja może mnie zbić, tym krusem widzę, że ma damage. Ja niestety tej kuszy jeszcze nie mam, więc ja za kuszem... Ja krusem za dużo mu nie zrobię. Stun? Nie ma stuna. On mnie też nie, oczywiście nie naładuje. Niestety. U, ładnie. Dobra, nie ładnie, bo nie naładował mnie. Ale udało się, dobra. jeden, siedem, sześć, sześć, cztery, czyli teraz berek. Jeśli wbije mi niemocno, to będzie the end dla mnie. Nie wiem, jakiego on ma berka, nie widziałem jeszcze jego S P niku. Będzie musiał mi na Gmaila wysłać. A patrząc na to, że jeśli ktoś chce mieć kanał na YouTubie, to musi mieć Gmaila, więc każdy ma go. No i dobra.
Ready? No tego niestety nie odbiję. Żeby mi niemocy nie wrzucił czasem. Mówię, ta niemoc, jeśli on wrzuci mi niemoc, to ja umieram od razu. Uuu, na szczęście na niemoc zablokowałem. Teraz mogę mu sporo zbić. Tylko że on ma też większy hit we mnie teraz. Przez jego tego buffa jednego. Ale jakoś siadło. Niech debuff zejdzie. dwa siedem jeden jeden. Not bad. No teraz to raczej już padnę. Teraz będzie Gladek. On Gladka ma dobrego, pamiętam z tego jego awczenia, znaczy awczenia, reselowania. Bo często w nim siedział w... przy reselowaniu, więc pamiętam, że on miał go dobrego. Znaczy on miał plus piętnaście w tym sensie. Jak tam P P, C, teraz zgaduję sto P P, ale nie wiem. U mnie jest ten Gladek ten sam. No i dobra, niestety on mnie dobił, więc musiał mi zbijać full H P. Teraz ten niestety Glad. Oj, boję się go. Dobra. No i po mnie. Ty, bo może mu coś zbije tutaj. Kurde, to nie było tam mądre. No ale dobra, zbiłem mu trochę, więc git. dwadzieścia osiem chyba tysi. Nie dwa tysiące, no właśnie. dwadzieścia osiem i pół tysia. Trochę mu zbiłem na szczęście, więc tu jest ten blues, teraz ten cruise. Ta kusza niestety dupna na dwa jeszcze jest. Mam nadzieję, że od następnego P V P już będzie ok kusza. <laughs> To jest smutne. Arma zdjąć. Ile jeszcze? Dobra, nie widzę tego P V P, jak zadawałem mu po pięćdziesiąt obrażeń. Oj, nie widzę tego P V P. Ja mu zadawałem z autoataków po pięćdziesiąt obrażeń. O, jeszcze sobie healnął. Mówię, ta kusza jeszcze dupna u mnie jest. On nawet nie ma co tutaj odbić ode mnie. On mi tutaj więcej autoatakiem zada. Mogę z nim grać na manę, ale to też za dużo nie da. Bo jeśli on mi ściągnie... O, właśnie widzieliście to odbicie za dziewięćdziesiąt K P.
Proszę, niech będzie koniec już tego krusza. Zbiję nim jak najwięcej, postaram się. Choć coś czuję, że on już ma więcej H P niż miał na starcie. Zbiję mu jak najwięcej H P, już nie będę się nawet healał. Bo nie ma sensu tutaj. Bo chcę, żebyście mieli jakieś ciekawsze P V P niżeli z nawalania po tyle H P, ile ja teraz nada-, zadaję. To jest smutne wręcz. Mam nadzieję, że jak kusza się zmieni, to będzie ładny damage. No teraz jest U siedem plus cztery, coś nie można nawet wyda-, myśleć, że będę miał jakiś dobry damage. Jeszcze na zbiórkę na Zanski idę, bo trzeba zarobić na kuszę. Wybór serwera. No dawaj. I dobra, Goldschläger pozdrawia YouTube'a i pisze jebać ziarniaka. A my dobra, chyba zaczynamy. Dalej lecimy. Oj, to nie było za dobre. Za dużo mu rypłem. Oj, nie, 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 nie. Nie mogę mu, nie możesz mi odbić niestety tego skilla. Znaczy, na szczęście. Tu się niestety zaczynają jego lepsze S P. Muszę mu stuna wbić. I będę mógł niemoc spróbował. Ale bez stuna nic z tego nie wyjdzie. Tym bardziej jak mu odbijam. No to niemoc w ogóle nie wbije. A wbiła niemoc! Tylko sam na, na sam koniec, super. Czasem mu zbijam, mówię, dlatego może być problem z wygraniem z nim. Te pierwsze S P mu zbijałem, ale... Sami widzicie, jak pójdzie teraz. Teraz będzie mój cudny gladek. Na pewno coś z nim zrobię. Dobra, coś tutaj postaram się zrobić. Aha, nie wiedziałem, że jeszcze ma odbicie. Ja mogę tutaj grać na odbicia właśnie. Jedynie. Jeszcze stuna dostałem. Come on, no. No jeszcze odbiłem lasta sobie. Bardzo mnie cieszy. Mój legendarny Gladek Dead z jego gladkiem. Ale trochę mu zbiłem. Nie dużo, ale trochę zbiłem. Całe trzy K. Dobra, mnichem mam nadzieję, że pójdzie lepiej, ale mówię, ja to przegram już na bank. Zostały mi dwa S P, mnich i odszczep. A mu został jeszcze dobry glad i dobry mnich. I nie wiem jaki odszczep, bo nie widziałem go, jego odszczepa. Więc tak jak mówiłem, to będzie przegrane. Ja nie mam szans tutaj teraz. Mówię, jak może by była lepsza kusza wtedy, to może bym tym kuszem coś zrobił. Nie dużo, ale na pewno coś więcej bym zadał mu.
No ale bywa. Muszę sobie dać buffa jeszcze. Na niego dam red buffa. Mhm. Dobra, na szczęście użył tarczy. A ja niestety nic nie zrobiłem. Te stuny jego, o nie, bez jaj. Jeszcze zaraz ultuję w jego tarczę. Dobra, na szczęście jeszcze stuna miałem. No i to by było tyle, za dużo mu nie zbiłem. Że sam się rypłem, jeszcze onyksami się rypłem. Nie wiem, czy onyksy w sumie się zaliczyło, że mi... Znaczy, że mu dodało. Ile ma? Czy wtedy miał czternaście? Tylko sobie healnął H P, no jaki żal. I odszczep został. No, powiem tak. Nic nie powiem. To było tragiczne. I został mi tylko odszczep. No i jest, ostatnie S P zostało, więc super. Aż miło. No i już stun. No ja tu mu nic nie zrobię tym. Niestety. Więc to już jest na tyle w skrócie. Niestety nie udało mi się wygrać na Tomka. Czyli tak jak myślałem. Doszliśmy do szóstego S P. Gdyby on miał inne S P, te pierwsze. No i dwójkę miał dobrą, ale tak tego wara i inne to wiecie. Niestety nie. Ale P V P spoko. Pierwsze P V P z wojem na dwa pięć A W plus, więc miło. Ty, ja kuszy nie zmieniłem, ale dobra, już tam rypać to. Tak myślałem, że zapomnę zmienić te kuszy. Tak właśnie myślałem. A ja pozdrawiam widzów Tomka. Więc dobra. Ja również zapraszam. To było na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i życzę wam miłego dnia. Cześć. Tak więc wylosujemy jeszcze zeszłe dwa razy po dziesięć K K giveaway, który był na odcinku z jakiego noc kumpla wybrać. Więc skopiujmy link, wklejmy ładnie link i zobaczmy, kto wygrywa. Oczywiście dwie osoby będzie trzeba wylosować.
Oki. No i subskrybujesz, więc gratuluję, gratuluję ogórku ze słoika. Wygrywasz. I jeszcze jedną osobę wylosujemy. I oczywiście macie kolejnego giveawaya na dwa razy po dziesięć K K. Są takie same zasady, czyli podajecie nick z serwera S jeden i musicie mieć publiczną subskrypcję na kanale i zostawić ocenę pod filmem negatywną lub pozytywną. I wylosujemy jeszcze jedną osobę. I oczywiście głosowanie co tydzień jest. Lodomir. Czy subskrybujesz kanał publicznie? No subskrybujesz, więc gratuluję ci Rodom, Lodomir i Ogórku ze słoika wygrania dziesięć K K. Zgłoście się do mnie w grze. A to będzie już na tyle, więc miłego dnia. Cześć.